Cześć, witam Was serdecznie w kolejnym haulu z siaty, czyli z najświeższych promocji z Rossmanna i Hebe. Zaczniemy dzisiaj od Rossmanna, dlatego że w Rossmannie znowu były wyprzedaże po dziewięćdziesiąt dziewięć groszy różnych kosmetyków, jak i również duże wyprzedaże perfum. I już myślałam, że nie nagram tego filmu, bo nie mogłam iść do Rossmanna na samym początku gazetki, która jest w tym momencie. Już jesteśmy właściwie bliżej końca tej gazetki, ale jeszcze macie czas do drugiego lutego, żeby zobaczyć, czy w Ros- waszych Rossmannach jeszcze coś zostało z tych rzeczy. Natomiast postanowiłam Wam jednak ten film nagrać, ponieważ wczoraj byłam w Rossmannie i byłam w szoku, że naprawdę dużo rzeczy jeszcze zostało i mówię tutaj właśnie o perfumach. Już kilka miesięcy temu, chyba październik, listopad, jakoś tak nagrywałam podobny film i mówiłam Wam, że Rossmann cyklicznie właśnie robi te wyprzedaże po dziewięćdziesiąt dziewięć groszy. To są rzeczy, które są, których oni się pozbywają, już ich po prostu nie będzie w sprzedaży w Rossmannie. Często nie zdążą zmienić cenówek, więc trzeba chodzić pod czytnik i sprawdzać. No i tutaj, tak jak w tamtym filmie, powtórzę jeszcze raz dla osób, które tamtego filmu nie widziały, dowiaduję się o tych promocjach z takiej grupy na Facebooku Rossmann Tajemnicze Wyprzedaże dziewięćdziesiąt dziewięć groszy poszukiwacze. Jeżeli się zapiszecie do tej grupy, to tutaj dziewczyny chwilę przed gazetką mówią, albo też jest wiele osób, które idą na otwarcie Rossmanna w dniu nowej gazetki rano o tam o siódmej, o ósmej, w zależności od tego, który Rossmann jest od której otwarty i po prostu dziewczyny tu wrzucają wszystko na grupę. Plus właśnie zawsze stamtąd wiem o wyprzedażach perfum. Rossmann wyprzedawał teraz po świętach perfumy e, wysokopółkowe, bo było Dolce Gabbana, jakieś bardzo różne marki. Ja już się na nic nie załapałam, bo nie mogłam iść w pierwszy dzień, tylko właśnie dopiero wczoraj poszłam. Ale udało mi się coś kupić dla siebie i dzisiaj Wam właśnie pokażę. To są perfumy marki Colab, więc to jest taka marka, która robi perfumy takie super naturalne, z olejków. I te zapachy to też są takie zapachy trochę jakby niszowe, a to nie są takie typowo mainstreamowe, słodkie, takie wiecie, tylko, tylko właśnie takie bardzo blisko natury. Więc te zapachy nie są dla każdego, bo jest kilka zapachów marki Colab w tym momencie jeszcze na wyprzedaży. Na przykład u mnie w Rossmannie spokojnie po, po kilka flakonów można jeszcze dostać, pomimo że jest już właśnie ta połowa gazetki. W cenie regularnej te zapachy kosztują jakoś sto, ko-, koło stówy, bo tu jest właśnie chyba pojemność setka. Tak, sto mililitrów, natomiast teraz na wyprzedaży dwadzieścia złotych za flakon, więc to jest duża promocja i ja wzięłam wersję Rose and Black Currant, czyli róża i czarna porzeczka. To jest w ogóle tak, że tutaj pokażę Wam, zobaczcie w środku jakie, jaki jest design i naprawdę bardzo mi się to wszystko podoba, tak wygląda buteleczka, no jest po prostu mega, jakbym kupiła jakieś takie drogie perfumy, a nie perfumy za dwadzieścia złotych.
<laughs> Oczywiście to po dużej promocji, ale bardzo mi się podobają akurat te. Jeszcze miałam to szczęście, że były w ogóle testery każdego z zapachów, co naprawdę praktycznie się nie zdarza na tych promocjach. A jeszcze jakby ktoś byłby ciekawy, to akurat dotyczy to Rossmanna pod Warszawą w Piasecznie na ulicy Kościuszki. Więc tam akurat właśnie cały czas jeszcze są te zapachy. Jeżeli się nie wyprzedadzą do końca tej gazetki do drugiego lutego, to one w kol-, przy kolejnej gazetce dalej będą, bo to jest do wyczerpania zapachów i możliwe, że będą jeszcze bardziej przecenione, ale wiecie, w większości Rossmannów to już po prostu nic nie zostało i to też właśnie dziewczyny piszą na tej grupie, więc lepiej brać jak od razu, jak widzicie i nie czekać już na, tą, na to pogłębienie wyprzedaży. Więc te perfumy Rose and Black Currant są bardzo świeże, one są typowo różane, ale to nie jest taka róża, ym, taka, wiecie, różańcowa, <laughs> tylko bardziej ja tu czuję takie świeżo ścięte łodygi róż. To jest bardzo taki świeży zapach. Jest cudowny, bardzo mi się podoba. Oczywiście to nie będzie miało całodziennej trwałości, ale te trzy godziny jakoś tak się u mnie wczoraj trzymały. Jeszcze będę testować, bo wiecie, to, em, to trzeba potestować trochę dłużej, żeby to stwierdzić, ale naprawdę nie jest źle. Jak za tą cenę to jestem bardzo zadowolona. Myślę, że na lato to będą idealne perfumy. I właśnie z tej marki Colab wzięłam jeszcze jeden zapach, tylko wygląda on tak. I to już nie jest, są perfumy, nie jest to woda perfumowana, tylko jest to body spray, więc teoretycznie taka mgiełka, coś takiego. I unikam takich rzeczy ze względu na to, że wiadomo, mgiełka nie ma praktycznie żadnej trwałości, ale zakochałam się w tej. Tak jak mówię, były testery, one są przecenione z trzydziestu dziewięciu złotych na trzynaście. Wszystkie zapachy oprócz tego, który ja wzięłam. Ale ten faktycznie jest przepiękny. Ten, który ja wzięłam, kosztuje siedemnaście złotych. To i tak myślę, że jest spoko cena. Jest on w takiej przepięknej, zobaczcie, buteleczce z piwoniami. Ona jest szklana, więc niby taka mała, fajna do torebki, właściwie poręczna bardziej niż mała, bo to jest pięćdziesiąt mililitrów, ale szkło, więc trochę ciężka i tak będę przelewać do atomków. I tak mi się wydaje, że trzymało się to wczoraj na mojej ręce kilka godzin, ale to tak jak mówiłam, to trzeba potestować w róż-, no, różnej pogodzie, wiecie, na skórze, na ubraniach i tak dalej. Natomiast zapach po prostu mnie tak urzekł. To jest taka słodka, słoneczna piwonia. Przepiękna, kocham i no szkoda, że to jest tylko mgiełka, a nie regularne perfumy, które by się dłużej utrzymywały, natomiast e, i tak zdecydowałam się na te dwa zapachy i myślę, że to jest bardzo fajna alternatywa, bo czasami naprawdę wychodzi się załatwić coś na godzinę, dwie i ja zawsze chcę się czymś ładnym spsikać, ale wtedy zawsze mi szkoda tych droższych perfum, które się dłużej trzymają, więc akurat jestem bardzo zadowolona z tych zakupów. To jest Kolabo, bo chyba czytałam wcześniej Kolab, też nie jestem pewna, jak się tą markę czyta, natomiast są to produkty wegańskie, jeżeli dla kogoś z Was to jest ważne.
Więc mega fajnie, że można w Rossmannie w takiej niskiej <laughs> cenie dostać, bo szczerze, gdybym miała kupić te perfumy za stówę, to chyba bym ich nie kupiła, bo obawiałabym się właśnie o trwałość. Natomiast wiecie, komu się mogą spodobać? Te właśnie Black Currant and Rose. Myślę, że jak lubicie Chloe, e, mój kod idzie. To właśnie. E, jak lubicie Chloe, e, Chloe Signature, czyli tą podstawową, ja na przykład kocham, to myślę, że Wam się spodoba, to też jest taki zapach czystości, tylko że z różą. Bo ta Chloe podstawowa nie ma róży z tego, co kojarzę, przynajmniej ja jej tam nie czuję. Ale bardzo fajne, naprawdę. No i teraz pokażę Wam już pozostałe moje zakupy. Z Perfumist są jeszcze na przykład wszystkie Anny Lewandowskiej, też wyprzedawane w Rossmannie po trzydzieści pięć złotych. Um, I co jeszcze? Bruno Banani, niektóre wersje są naprawdę też ze stu, stu trzydziestu złotych na dwadzieścia, trzydzieści, czterdzieści w zależności od pojemności. I to wszystko u mnie w Rossmannie jest, ale mnie te zapachy nie interesują, więc nie kupowałam, natomiast informuję. No i pewnie jeszcze tam różne inne. O, Azzaro takie perfumy. U mnie na przykład jeszcze było kilka flakonów, bo wszystkie te droższe się wyprzedały. Moschino wiem, że było, Dolce Gabbana już to już nie było u mnie, ale Azzaro jeszcze na przykład były Tonic Girl czy coś takiego za pięćdziesiąt przecenione z dwustu, więc wiecie, no też fajna promka. E, dobra, i lecąc dalej, na, w Rossmannie na promocji macie różne azjatyckie produkty. I ja niestety e, na początku tej promki wpadłam do Rossmanna na szybko po krem pod oczy, bo już naprawdę mi się po prostu skończył. Ale stwierdziłam, że większe zakupy sobie zrobię na spokojnie w swoim Rossmannie, jak będę miała czas. No i się okazało, że w moim Rossmannie nie ma w ogóle tych azjatyckich produktów, więc zostałam tylko z kremem. A naprawdę Rossmann zrobił bardzo dobre ceny e, tych produktów. Teraz po promce, jeżeli w Waszym Rossmannie będą te rzeczy, no to warto na pewno, bo po prostu wszystko jest teraz na promce i to takiej fajnej promce. To jest krem pod oczy Beauty of e, Joseon i ja uwielbiam filtr Beauty of Joseon i stwierdziłam, że chcę testować więcej kosmetyków tej marki. Prosty, taki estetyczny design, ale bardzo mi się podoba. Chyba czterdzieści złotych zapłaciłam za ten krem i to jest Revive Eye Serum, czyli właściwie serum, czyli serum takie, ale ja to jak krem stosuję normalnie. I to jest z retinalem, ale na pewno jest to dostosowana dawka właśnie pod oczy, więc wzięłam sobie i jest bardzo dobry ten krem, jak na razie super nawilża, a więcej Wam powiem oczywiście w denku, więc to jest to. W Rossmannie wróciłam też do produktów do włosów od Isany. W tym momencie mam szampon truskawkowy z Isany i okazało się, że jest bardzo dobry dla moich włosów. Moje włosy są piękne, nie, nie oklapnięte jak po wielu produktach, więc stwierdziłam, że wypróbuję serię bazyliową, bazylia i mango, którą bardzo wiele osób polecało, więc stwierdziłam, że dobra, biorę, bo Yy, pewnie będzie też pięknie pachniał. No i teraz jest właśnie wszystko na promocji do Isany do włosów, z Isany do włosów. Dlatego wzięłam jeszcze jeden szampon, trochę w ciemno. Nie wiem, czy ktoś go kiedykolwiek polecał, ale stwierdziłam, że może być dobry dla moich włosów. To jest ta tańsza seria. Ja zapłaciłam cztery pięćdziesiąt na promocji za ten szampon, więc wiecie, no to jest po prostu, nie wiem, czy można kupić jeszcze gdziekolwiek tak tani szampon z takim w miarę spoko składem. I to jest kwiat bawełny, nie zawiera silikonów. Do wrażliwej skóry głowy i włosów normalnych i moje włosy raczej lubią się z takimi delikatnymi szamponami, pomimo że skóra głowy nie jest wrażliwa, ale po takich lepiej wyglądają. I wzięłam go dlatego, że tutaj mamy niacynamid w składzie, mamy proteiny, e, hydro, mamy proteiny ym, owsiane, ale mamy też proteiny mleczne, więc w ogóle moje włosy lubią takie rzeczy. Także stwierdziłam, że może być to fajne i już właśnie go sobie tutaj patrzyłam. Pięknie pachnie. On pachnie tak jak szampony z Pantene, a ja kocham zapach szamponów z Pantene. To są najlepsze zapachy szamponów ever. No tylko że Pantene, no to tak... Jest tam jakaś jedna seria, która ma lepszy skład, jakaś taka aqua coś tam. Może nawet powinnam do niej wrócić, ale tak ogólnie już nie używam z, z silikonami rzeczy, więc od Pantene odeszłam lata temu. I z Rossmanna jeszcze pokażę Wam taki krem. Słuchajcie, ja widziałam go już dawno temu w Rossmannie, ale ja zawsze kosmetyki pielęgnacyjne kupuję na promocji. Zawsze, ale to zawsze. Natomiast nigdy nie było na niego promocji, a ja potrzebowałam nowego kremu. Mówię, dobra, jedenaście złotych kosztuje. I z Isany są naprawdę spoko te, te kremy. Nawet tutaj mam w toaletce przed sobą ten Midnight Blossom, który Wam pokazywałam w haulu, że bardzo go lubię i też pisałyście, że go bardzo lubicie, no bo jest cudowny, dobrze nawilża, a jest tani i jeszcze pachnie fiołkiem, więc wiecie, no mega. Więc wzięłam ten i on jest chyba jakiś lawenda i wanilia. A że jest z pompką, no dlaczego więcej producentów nie robi kremów z pompką? Dlaczego? Także wzięłam, tylko ja właśnie widziałam, nie widziałam go w zbyt wielu Rossmannach, ale w tym jednym, do którego chodzę, tam właśnie w Piasecznie, zawsze na mnie czekał i w końcu wzięłam ostatnią sztukę. Dobra, lecąc dalej, pokażę Wam e, moje tonery do włosów Only Bio. Często mnie pytacie, czego używam, więc tutaj pokażę, to, jest, to są właśnie e, te tonery. Zawsze używam tych, czyli śmietankowego. Ja próbowałam tego chyba nie śmietankowego, waniliowego, używam waniliowego zawsze, a właśnie chciałam powiedzieć, że testowałam śmietankowy, totalnie mi się nie sprawdził i teraz wyszły nowe, ale ja się trochę boję, bo no te dają tak ładny efekt, że wolę zostać przy tych, moje włosy dzisiaj zdecydowanie potrzebują tego tonowania, więc mam dwa T i mam jeszcze czekolada, co oznacza, że będę przyciemniać włosy, ale nie wiem kiedy, nie wiem kiedy, bo mam kilka takich okazji przez najbliższe miesiące, że chciałabym mieć swój, nat- znaczy naturalny, to nie jest mój naturalny, ale mój taki stały kolor włosów, czyli blond, ale chciałabym sobie na pewno przetestować tą czekoladę i jak już mam w domu, to na pewno to zrobię, tylko nie wiem kiedy.
Natomiast zawsze używam waniliowego i ja zawsze zamawiam z Allegro, dlatego że wtedy mam, wiecie, w Smarcie przesyłkę gratis i zamawiam ze sklepu na Allegro, sklepu Only Bio. I oni pięknie pakują. Tam akurat nawet była jakaś promka. Oczywiście w Rossmannie też kupicie te tonery. Natomiast u mnie zawsze jest pusta półka, po prostu są wykupione. <laughs> Ale teraz w Rossmannie są na promocji też te nowe, czyli lody orzechowe, espresso, czyli taki do ciemnych włosów, więc yy, i one akurat są w, w każdym Rossmannie, w którym ostatnio byłam, były, więc, więc spoko. Przejdziemy sobie teraz już do Hebe i jeżeli chodzi o Hebe, mam całą siatkę kosmetyków pielęgnacyjnych, które kupiłam na promocji wczoraj również. Natomiast zanim to, to pokażę Wam pomadki, które zakupiłam sobie jeszcze z poprzedniej gazetki, bo była promocja, natomiast nie sugerujcie się tym, bo w Hebe naprawdę prawie cały czas jest promocja na kolorówkę jeden plus jeden gratis, a jak nie ma, to zaraz będzie z powrotem. I to są pomadki marki Paese i właśnie było jeden plus jeden minus osiemdziesiąt procent. Więc wyszło mnie oczywiście sporo taniej. Piękne opakowania. Ja mam dzisiaj na ustach kolor zero dwa Nude Coral, ale taki delikatnie tylko wklepany. Już Wam pokazuję, bo nie mogę otworzyć. Bardzo w ogóle mi się też podobają te opakowanka, bo są takie małe, zgrabne. Zobaczcie, tak wygląda ten kolorek. No i mam go dzisiaj właśnie na ustach. Ale mam jeszcze zero trójeczkę, która jest bardziej różowa z tego co pamiętam. Są tak mega przyjemne, takie naprawdę niesuche. Dawno nie miałam takiej fajnej pomadki i świetnie się utrzymują. Tak, ten widzicie jest taki troszkę mocniejszy. E, bardzo fajne. Bardzo fajne konsystencje. Polecam Wam. Dawno nie miałam tak dobrej pomadki, naprawdę. Więc cieszę się, że postawiłam akurat na nie. No i teraz lecimy z Hebe. W Hebe. W Hebe kupiłam y, moich samych ulubieńców, bo akurat były promocje na Nacomi, więc postawiłam na szampon y, z migdałami. Y, kocham ten szampon, moje włosy go kochają, są przepiękne po nim. Tylko tyle, że no niestety zdarzyło mi się ostatnio, że kupiłam po prostu popsuty ten szampon i go wymieniałam w Hebe na, in, na, na inne opakowanie. No ale zaryzykowałam. Mówiłam Wam, że nie wiem, czego więcej kupię przez to, że te szampony nie mają żadnego zabezpieczenia. Ludzie podchodzą, wąchają, otwierają sobie te butelki i przez to potem możecie kupić popsuty. Natomiast no, zaryzykowałam, wzięłam z samego końca butelkę, no bo naprawdę moje włosy tak dobrze po nim wyglądają, że stwierdziłam, dobra, zobaczymy. Wzięłam też moje ulubione żele od Nacomi. Zawsze mam ten ceramidowy lotion, który jest cudowny.
I teraz właśnie kończę opakowanie, więc kupiłam kolejny, bo był na promocji za dwanaście złotych. I też na promocji nacynamidowy żel, też z tej serii Dermo. Ten jest troszkę mocniejszy, ale też dalej bardzo delikatny i po prostu też go bardzo lubię. Chociaż ten lotion jest dla mnie taki ekstra po prostu, a ten jest taki po prostu spoko, ale oba naprawdę się na mojej skórze sprawdzają. I jedna jeszcze rzecz, to jest uzdrowiska żel myjący naparowy na ładną skórę, sto procent napar z fiołka, dziewanny prebiotyk. Mi się wydaje, że ja już go kiedyś używałam, ale totalnie nie pamiętam, co o nim sądziłam. Natomiast w ogóle uzdrowisko bardzo lubię i stwierdziłam, że wezmę dlatego, że jest na cenie na do widzenia, znaczy cena do widzenia jest w Rossmannie, ale po prostu wycofują go z Hebe, więc już go więcej w Hebe nie będzie, a jest przeceniony z trzydziestu złotych chyba na czternaście, więc stwierdziłam, dobra, wezmę i sobie do niego wrócę i zobaczymy. Ale myślę, że powinien być spoko, tak mi się przynajmniej kojarzy. I jeszcze na koniec Wam pokażę tutaj, a jeszcze tu mam z Hebe maskę do włosów, ponieważ wycofują również te maski z laku i już ich po prostu nie będzie w Hebe. A tyle razy słyszałam dobre opinie, mówię, kurczę, no muszę kupić w takim razie. One są oczywiście w dobrych datach ważności, tylko po prostu sklep je wycofuje. Z trzydziestu złotych są przecenione na dwanaście, więc to jest naprawdę mega ekstra cena. I to jest maska naturalna ekspresowa do cienkich i pozbawionych objętości włosów, emolienty i humektanty. Ekstrakt z niezapominajki, kwas hialuronowy, depantenol, olej ze słodkich migdałów, pestek śliwki, winogron, masło shea. No, zapowiada się fajnie, ale zobaczymy. Większość osób je poleca i wiem, że Laku słynie też z takich bardzo kobiecych zapachów, więc zobaczymy. No i tutaj e, Biedronka. Słuchajcie, na zakończenie Biedronka, dlatego że mm, mam kilka produktów i ja polecałam Wam kiedyś właśnie taką płukankę z Natural Me, które są w Biedronce, ale są bardzo trudne do dostania, przynajmniej u mnie. Ja miałam kokosową, była tak cudowna, po prostu, no, och, te włosy były fantastyczne po niej. I to takim, wiecie, bardzo, bardzo mało pracy to wymagało, bo jak olejujecie, no musicie nałożyć podkład, olej, zmywać to i tak dalej, a tutaj przepłukujecie włosy przed wyjściem spod prysznica, koniec, włosy są cudowne, ponieważ płukanki domykają łuski, no, włosów i naprawdę te włosy bardzo szybko, wiecie, wyglądają ekstra. Niestety, yy, po tym jak zużyłam tą kokosową, po prostu nigdzie nie było tych płukanek. Ja byłam w tylu Biedronkach i nigdy nie trafiłam na płukankę. Owszem, są te kosmetyki na, Natural Me w Biedronce, ale nie było płukanek. No więc jak weszłam do Biedronki i zobaczyłam, że rzucili te różowe płukanki, wzięłam kilka sztuk, tu mam jedną, jedną mam pod prysznicem, jeszcze jakąś mam w zapasie. Więc yy, wiecie, po prostu prawie wszystkie wzięłam, jakie były. I to jest akurat do włosów jasnych z rumiankiem. Raz na razie zużyłam, bo mam właśnie pod prysznicem. Wydaje mi się, że kokosowa i tak była lepsza, ale też daje radę. Też Wam dam znać w denku. To jest inulina, nagietek i rumianek do włosów jasnych.
Ale wiecie, no to nie będzie Wam w żaden sposób barwiło włosów, więc tam do jasnych, no myślę, że do każdych. I z Love Your Body wzięłam <laughs> mgiełki od razu, jak tylko zobaczyłam, że są, dlatego że ogólnie jeżeli chodzi o tonik, wolę używać takich żelowych toników albo w ogóle esencji, takich właśnie, które mocniej nawilżają, natomiast takie hydrolaty u mnie nie mają jakiegoś dużego znaczenia w pielęgnacji, bo ja, czy widzimy jakieś szczególne efekty po czymś takim? No, tak sobie, ale ja po prostu uwielbiam rano spsikać czymś takim buzię, żeby się po prostu obudzić i u mnie to bardzo fajnie działa. Nie chcę kupować też jakichś zbyt drogich tych hydrolatów, no bo to jest właśnie tylko hydrolat, natomiast w Biedronce były w bardzo dobrej cenie i wzięłam różę i lawendę. Więc jak coś, to właśnie z Love Your Body takie są te hydrolaty. I mam otwartą teraz lawendę. Bardzo ładnie lawendowo pachnie. Wiecie, ona będzie fajna też do skóry, która się boryka z różnymi zanieczyszczeniami. Można sobie to reaplikować i wtedy na pewno te efekty będą większe. Natomiast ja po prostu odświeżam sobie jakby buzię po umyciu. W trakcie jak zakładam soczewki, zanim nałożę witaminę A, witaminę C na skórę i tam dalszą pielęgnację. I tak samo będę używała róży. I wzięłam taki balsam olejkowy do demakijażu łagodzący, prebiotyk i rumianek. Też jest ich kilka rodzajów i tak mnie kusiły. I wzięłam. Bo tu mamy taki dwa w jednym, balsam i olejki, więc myślę, że może być ciekawe, też naprawdę nie jest to drogie, więc dam Wam znać, jak mi się sprawdziło. To wszystko. Mam nadzieję, że dzisiejszy haul Wam się podobał, bo był bardzo spontaniczny, a wyszedł taki całkiem, całkiem długi, więc dajcie znać, czy lecicie na tę promocję w Rossmannie, czy czekacie na kolejne. No i pamiętajcie o kciukach, będzie mi przemiło. Do zobaczenia w kolejnym filmie. Pa, pa!